Święta, święta i po świętach. Ruszył poniedziałek, yy, znaczy środa. I bardzo dobrze, bo co myśmy się wynudzili w te święta z matką. O rany boskie, nic tylko leżeliśmy w łóżku i oglądali filmy. To znaczy matka oglądała, bo myśmy spali, bo te filmy nudne, takie jakieś. Matka obejrzała Heisenberga, to było o fizyce, a może o polityce. Potem matka obejrzała jakieś historyczne gnioty, potem były lekcje chemii, potem było o lotach w kosmos, a na deser o psychopatycznych mordercach. O ja! Nie wiadomo dlaczego matka nie może obejrzeć jakiejś lekkiej i przyjemnej komedii, jakieś kino rodzinne czy coś. Aha, była komedia, tak, taka dziwna. Chyba jakieś sto sześćdziesiąt siedem czy coś. Też żeśmy nic nie zrozumieli z tego. Dzisiaj matka tutaj pracuje w tym pokoju, tak, bo oczywiście lekcje, no więc my mamy lepsze kino. My mamy takie kino sąsiedzkie, no są ptaszki, ale nawet już wolimy od tych maminych filmów sąsiadów. No czasami ktoś wyniesie jakieś śmieci albo coś włoży do samochodu, albo ktoś wyprowadzi psa. No, Boguś, chodź zobacz, idzie ten twój ulubiony szczekacz, też taki rudy jak ty, tylko taki trochę bardziej długi.